Czy budzisz się kilka razy w nocy tylko po to, żeby pójść do łazienki? Masz wrażenie, że pęcherz nigdy nie opróżnia się całkowicie? A może czujesz, że zdrowie prostaty wpływa na twoją energię, pewność siebie, a nawet życie intymne? Zwróć więc uwagę, ponieważ ten film może odmienić twoją rzeczywistość. Ponad połowa mężczyzn po pięćdziesiątym roku życia, a prawie dziewięćdziesiąt procent po osiemdziesiątym roku życia, cierpi na powiększoną prostatę, znaną jako B P H, łagodny rozrost gruczołu krokowego. Mimo że to bardzo powszechny problem, wielu mężczyzn wciąż nie wie, że istnieją skuteczne, naturalne rozwiązania. Dziś porozmawiamy o trzech kluczowych witaminach dla osób zmagających się z powiększoną prostatą. To nie są zwykłe suplementy, lecz składniki odżywcze potwierdzone naukowo, które mogą zmniejszać stany zapalne, a nawet wspomagać naturalne zmniejszenie prostaty. Jeśli chcesz znów dobrze spać, czuć się pełen energii i dbać o swoje zdrowie, oglądaj do końca. Ostatnia witamina z tej listy jest naprawdę zaskakująca. Zaczynamy od niej słynnej witaminy słońca, witaminy D. Jedna z najważniejszych witamin dla prostaty jest często pomijana. Badania jedno po drugim wskazują, że jej niedobór wiąże się z poważnymi komplikacjami. Około osiemdziesiąt procent mężczyzn powyżej pięćdziesiątego roku życia ma niski poziom witaminy D, co może sprzyjać powiększeniu prostaty, a nawet zwiększać ryzyko raka. Problem w tym, że wielu dostrzega jej znaczenie dopiero, gdy pojawią się objawy. Problem w tym, że w wielu regionach świata, zwłaszcza zimą, ekspozycja na słońce, niezbędna do wytwarzania witaminy D, jest bardzo ograniczona. Jeśli spędzasz dzień w zamkniętych pomieszczeniach, mieszkasz w chłodnym klimacie lub pracujesz w biurze, prawdopodobnie nie produkujesz wystarczającej ilości tej witaminy. Sama dieta rzadko zapewnia idealną dawkę witaminy D, zwłaszcza z wiekiem. Monitorowanie jej poziomu we krwi to mądry krok. W końcu niedobór tej witaminy może pogorszyć B P H, osłabić odporność, sprzyjać osteoporozie, a nawet szkodzić sercu. Braki są także powiązane z wyższym ryzykiem raka prostaty. Jeśli czujesz się osłabiony, masz ciągłe zmęczenie, trudności z oddawaniem moczu lub budzisz się kilka razy w nocy, warto sprawdzić poziom witaminy D. Dobra wiadomość jest taka, że niewielkie zmiany mogą dać duże efekty. Teraz, gdy omówiliśmy pierwszą niezbędną witaminę, czas na drugą, która ma bezpośredni związek z hormonem zwanym D H T.
D H T, czyli dihydrotestosteron, to hormon przyspieszający rozrost prostaty. Sprawia, że komórki gruczołu namnażają się w sposób niekontrolowany, co utrudnia oddawanie moczu. Z czasem poziom D H T rośnie. Na szczęście istnieje witamina, która blokuje ten proces, witamina B sześć. Objawy takie jak słaby strumień moczu, uczucie pełnego pęcherza czy nocne wizyty w toalecie często wiążą się z nadmiarem D H T. Witamina B sześć pomaga naturalnie zneutralizować ten hormon, zapobiegając jego nadprodukcji. Badania pokazują, że osoby z dobrym poziomem B sześć mają mniej problemów urologicznych. Witamina ta jest tak skuteczna, że często stosuje się ją jako wsparcie dla mężczyzn po pięćdziesiątym roku życia. Jedną z jej głównych zalet jest blokowanie enzymu przekształcającego testosteron w D H T pięć alfa reduktazy. Gdy poziom D H T spada, prostata przestaje rosnąć. Kolejna zaleta B sześć to zmniejszanie zatrzymania płynów w prostacie. Gdy w tkankach gromadzi się płyn, gruczoł puchnie i uciska pęcherz. B sześć pomaga usuwać nadmiar wody, zmniejszając nacisk i ułatwiając oddawanie moczu. Witamina ta wspiera także prawidłowe funkcjonowanie układu nerwowego, co jest kluczowe, by mięśnie pęcherza i cewki działały prawidłowo. Uczestniczy w produkcji neuroprzekaźników regulujących te procesy. Oprócz mięsa, świetnym źródłem B sześć są banany i awokado. Awokado szczególnie dostarcza zdrowych tłuszczów wspomagających równowagę hormonalną. Warzywa również mają swoje miejsce.
Suplementacja jest szczególnie przydatna dla osób żyjących w stresie lub mających trudności z przyswajaniem witamin z diety. Objawy takie jak słaby strumień moczu, ból miednicy czy częste nocne oddawanie moczu mogą świadczyć o niedoborze B sześć.
Bez tej witaminy poziom D H T wzrasta, a objawy B P H się nasilają. Dlatego szybka reakcja może zapobiec powikłaniom. A teraz czas na ostatnią witaminę, być może najpotężniejszą ze wszystkich, jeśli chodzi o naturalne sposoby zmniejszania prostaty. Witamina E jest znana z działania antyoksydacyjnego, ale niewiele osób wie, że odgrywa kluczową rolę w zdrowiu prostaty. Oprócz ochrony komórek przed wolnymi rodnikami, pomaga też kontrolować wzrost prostaty i zmniejszać stan zapalny.
Badania pokazują, że mężczyźni spożywający odpowiednie ilości witaminy E mają mniejsze ryzyko łagodnego przerostu prostaty. Dzieje się tak, ponieważ witamina ta chroni komórki prostaty przed uszkodzeniami, które prowadzą do niekontrolowanego wzrostu gruczołu. Działa jak tarcza chroniąca komórki przed starzeniem i stresem oksydacyjnym. Oprócz tego znacznie zmniejsza produkcję prostaglandyn, substancji odpowiedzialnych za stany zapalne w organizmie. Mniej stanu zapalnego oznacza mniej obrzęku prostaty. Inną korzyścią jest poprawa krążenia krwi. Dzięki temu tkanki prostaty otrzymują więcej tlenu i składników odżywczych, co wspiera regenerację komórkową i zmniejszenie gruczołu w czasie. Ciekawostka, badanie opublikowane w International Journal of Clinical and Experimental Medicine wykazało, że połączenie witaminy E z innymi przeciwutleniaczami, jak selen, znacząco poprawiło objawy u mężczyzn z B P H. Uczestnicy badania zgłaszali poprawę przepływu moczu, mniejsze parcie i mniej nocnych wyjść do toalety. Czuli także więcej energii i ogólne polepszenie samopoczucia. Witamina E reguluje także poziom testosteronu, co może bezpośrednio wpływać na zdrowie prostaty. Zdrowa równowaga hormonalna jest kluczowa, by zapobiegać przerostowi gruczołu. Do produktów bogatych w witaminę E należą pestki słonecznika, migdały, olej z kiełków pszenicy, szpinak i awokado. Jednak, podobnie jak z witaminą D, dieta nie zawsze wystarcza. Dlatego suplementacja jest bezpieczną i skuteczną opcją, szczególnie naturalną witaminą E, którą organizm przyswaja lepiej niż syntetyczną. Ale uwaga, przed rozpoczęciem suplementacji warto skonsultować się z lekarzem. Podsumowując, witaminy D, B sześć i E tworzą potężne trio chroniące prostatę i łagodzące objawy jej powiększenia. Wspólnie zwalczają stany zapalne, regulują hormony i poprawiają funkcjonowanie układu moczowego. Jeśli masz ponad pięćdziesiąt lat lub zaczynasz odczuwać objawy takie jak trudności z oddawaniem moczu, nocne przebudzenia lub uczucie pełnego pęcherza, może nadszedł czas, by zadbać o swoje zdrowie żywieniowe. Małe zmiany mogą dać wielkie efekty. Zacznij od zmiany diety, skonsultuj suplementację z profesjonalistą i prowadź zdrowy styl życia. Twoje ciało ci podziękuje, prostata również. A co najlepsze, możesz odzyskać energię, witalność i jakość życia.
Jeśli ten materiał był dla Ciebie pomocny, zasubskrybuj kanał, zostaw polubienie i udostępnij film komuś, kto także może skorzystać z tych informacji. Zdrowie mężczyzny to poważna sprawa. Zasługujesz na to, by dobrze żyć na każdym etapie życia. Do zobaczenia w następnym filmie. Serdeczne pozdrowienia i do zobaczenia.